Dzisiaj pogaducha. Pogaducha tak pod ogólnym tytułem Akceptuj siebie i bądź zdrowy. Bo kochani, tak bez akceptacji to nie ma zdrowia. Jest to bardzo częsta przyczyna naszych niedomagań. Narzekamy na zdrowie, robimy obszerną diagnostykę, stosujemy się do porad, łykamy multum leków, czasami nawet poddajemy się operacji, a tu nadal nic. Brzmi znajomo? Tak właśnie wygląda często leczenie. My tu jednak nie o leczeniu, a o zdrowieniu. I nie są to porady medyczne, tylko podpowiedzi, czemu się w sobie przyjrzeć. Jak zmienić swoje zachowania, żeby z lekarza zrobić doradcę, przyjaciela, nie tracąc kontroli nad swoim zdrowiem. Te wiadomości pomogą Ci odpowiednio zarządzać swoim zdrowiem, często nawet nie dociekając przyczyn. Początkowo medytacje wspierające zdrowie możesz bowiem potraktować jak taki przysłowiowy plasterek. W trakcie ich słuchania same przyjdą do Ciebie głębsze wnioski i dotrzesz do meritum sprawy. Zapraszam więc teraz na pierwszą pogaduchę w tym wznowionym cyklu Na zdrowie i niech nam się darzy. Witaj. Tym razem cykl Na zdrowie postanowiłam zacząć od omówienia sprawy akceptacji, a raczej samoakceptacji. Jak sama nazwa wskazuje, to zjawisko zaczyna się w twojej głowie i nie jest o twojej koleżance z pracy, mężu czy sąsiadce, czy o kimkolwiek innym. Nie chodzi mi tu o jakieś górnolotne i filozoficzne myśli i rozkminki, tylko o wyeliminowanie takiego codziennego, zbędnego dowalania sobie. Co mówisz bądź myślisz o sobie, gdy patrzysz w lustro? Jeżeli nie są to miłe powitania, takież słowa i uśmiechy, gdy przyglądasz się sobie bez krztyny zadowolenia, to masz problem.
Na ogół tak jest, że sami jesteśmy swoimi największymi hejterami, a potem się dziwimy, że inni też nam dowalają. Robiąc sobie zbędne i nic dobrego nie wnoszące uwagi typu ale jesteś gruby, ojej, ale ci przybyło zmarszczek, ale jesteś głupia itp. Itd. Uczysz innych braku szacunku do siebie, nawet gdy tego nie słyszą, bo przecież wiesz, że tym emanujesz i to wraca, odbija się od innych, od świata jak od lustra. To jest na drodze do akceptacji siebie pierwsze, co powinniśmy zmienić. Nie mów do siebie ani o sobie źle, bo twoja podświadomość i twoje ciało podsłuchują, kumulując ten twój autorski hejt. Ja często tu w pogaduchach i w medytacjach proszę, bądźcie dla siebie dobrzy. Ale myślę, że to brzmi tak zwyczajnie, że nie zastanawiacie się, czego to dotyczy i jak ważne to jest. Zbędną krytyką, dowalaniem sobie, hejtujesz siebie, a organizm ci tego nie zapomni. Bądźmy tego świadomi. Jeśli nie jesteś w tej mierze wolny od grzechu wobec siebie, to wiedz, że tu nie chodzi o to, żeby było ci wstyd, tylko żebyś zaczął być dla siebie dobry. Zacznij być dla siebie dobra. Zauważ, że ciało robi dla nas ogromną robotę. Jest non-stop w służbie dla nas. A my za to mu jeszcze dowalamy uwagami w stylu mam krzywe nogi, pryszcze na twarzy, czy za krótkie rzęsy, czy cokolwiek innego. Jeśli bylibyście czyimś pracownikiem, tak jak ciało jest waszym i ciągle byście słyszeli taki hejt, to przecież przestalibyście pracować albo w inny sposób byście się zbuntowali. Aby co? Dowalacie sobie, ciału, psychice i oczekujecie dobrego funkcjonowania. Przecież tak traktowane ciało musi zachorować. To jest jego forma buntu. Nie doceniacie, co macie. Ale uwierzcie, że jakby tak nagle ucięto wam nogę, to byście błagali, żeby wrócić do ciała, jakie macie teraz.
Doceńcie więc to, że jest ono zdrowe, że możecie przytulać swoich bliskich, chodzić po górach, próbować smaków i czuć dotyk. Doceń najzwyczajniej w świecie to, co masz. Doceń siebie. Bądźcie dla siebie dobrzy. To przełoży się na wasze zdrowie. Jeśli siebie nie lubisz, źle karmisz swoje ciało, żyjesz plotkami, nieszczęściami, wiecznie uczestniczysz w deprymujących dyskusjach politycznych, oglądasz przemocowe filmy, to masz problem i to większy niż myślisz, bo ty jesteś jedyną osobą, z jaką spędzisz całe swoje życie. Jesteś na siebie zdany i powinieneś wziąć się w garść, by nie zapaść się na zdrowiu. Temat jest złożony i czasami trudno wam zdyscyplinować swoje życie. Dlatego nagrałam w 2023 roku cykl Na zdrowie, który jest serią medytacji i pogaduch. Ten cykl jest darmowy, cały czas dostępny tu na naszym kanale i odnajdziecie poszczególne publikacje na Emporio Life. Pierwsza medytacja nosi tytuł Medytacja zdrowia dla panów. Kolejna Medytacja zdrowia dla pań. Potem jest pogaducha o tytule Medytacja od serca dla panów. Potem jest medytacja od serca wersja dla pań. Następnie pogaducha Oddychaj swobodnie. A po niej następuje medytacja Panowie, zadbajcie o oddech. Następnie dla pań, drogie panie, zadbajcie o oddech. Po oddechu jest pogaducha o trawieniu i medytacja, drodzy panowie, o układzie trawiennym oraz kolejna, drogie panie, medytacja o trawieniu. A także Emporio Life, pogaducha o nerkach i pęcherzu, a po niej medytacja panowie dzisiaj o nerkach i pęcherzu oraz medytacja drogie panie dzisiaj o nerkach i pęcherzu. I ostatnia w tym cyklu była pogaducha o kościach i stawach i po niej nastąpiła medytacja dla panów dzisiaj o kościach i stawach, a także medytacja dzisiaj o kościach i stawach dla pań. Wystarczy wpisać u nas na kanale, jak otworzycie w ogóle YouTube'a, w tą lupkę Emporio Life i tytuł którejś z tych akurat potrzebnych Wam pogaduch czy medytacji i one się pojawią.
Jak widzicie, te medytacje obejmują prawie wszystko, o co powinniśmy w naszym ciele zadbać. Zachęcam do tych darmowych publikacji, zanim sięgniecie po te nowe, które od tego tygodnia w każdy piątek będą publikowane na naszym kanale i będzie je można kupować w cenie 95 zł. Posłuchajcie najpierw tych darmowych, żeby przed ewentualnym zakupem tych nowych przekonać się, czy jest to dla Was dobra metoda pracy z własnym zdrowiem. Ja jestem przekonana, że tak. I dlatego ponownie zadałam sobie trud nagrania tej nowej medytacji ogólnej o zdrowiu. Ta nowa w wersji dla pań i panów będzie stanowić załącznik do publikacji Emporio Life hashtag 276. We wtorek zaś będzie kolejna pogaducha i tak co wtorek i piątek, aż do wyczerpania cyklu na zdrowie. Te nowe medytacje trochę się różnią od tych sprzed 2 lat, jako że wzbogacone są o nową wiedzę i wasze potrzeby, o których na bieżąco mnie informujecie. Bo wiecie, ludzie, jak potrzebują wyzdrowieć, to przykładają się do tego. I wtedy bardzo chętnie przekazujecie mi informacje o tym, jak przyjmujecie niektóre rzeczy i jak to działa. I mam wtedy też okazję czasami wam wytłumaczyć, po co niektóre sformułowania i jak one działają. Ważnym jest, byś wybrał sobie wśród tych medytacji darmowych bądź tych do kupienia tę, która jest aktualnie potrzebna. Omawiam te medytacje każdorazowo w pogaduchach i też każdorazowo opisywane są pod publikacją w miejscu, gdzie można je kupić, by ułatwić Ci wybór. Masz możliwość zapanować nad swoim organizmem. A czy skorzystasz, to już Twoja decyzja, Twój wybór i Twoja praca, bo samo się nie zrobi. Najważniejszym jest, byś mówił o sobie i do siebie dobrze. A jeśli ciężko ci myśleć o sobie dobrze, to pomyśl o sobie jak o najlepszej przyjaciółce, najlepszym przyjacielu, bo do nich przecież nie odezwałbyś się, nie odezwałabyś się tak jak do siebie, gdy sobie w jakimś temacie dowalasz. Jeżeli to nie zadziała, to pomyśl o sobie jako dziecku. O sobie mającym 8-10 lat, które słyszy takie uwagi, jak ty teraz sobie robisz.
I co? Etycznie to tak deprymować dziecko? Ładnie to tak odzywać się do dziecka? Skoro nie zrobiłbyś to dziecku, bądź przyjacielowi, to tym bardziej nie rób sobie. Zastanów się też nad tym, że masz codziennie, za darmo, zupełnie za darmo do dyspozycji ogrom możliwości, by być dla siebie dobrym. Brak ci pomysłów, co to mogłoby być? No choćby po pierwsze światło. Możliwie jak najwcześniej rano wyjdź na światło dzienne. I jak jest słońce, to przez chwilę w nie popatrz. Po drugie, ruch. Poruszaj się. Nie musisz biegać maratonów. Starczy kilka skłonów, pajacyków, podskocz, poskacz na skakance, idź na spacer. Nieważne co, ale ruszaj się. Wprowadź ciało w ruch. Po trzecie, woda. Po nocy zawsze jesteś trochę odwodniony. Ty spałeś, ale organizm pracował, więc napij się. Po czwarte, wdzięczność. Oj tak, to ważne. Podziękuj, że żyjesz. Nieważne, jak się czujesz w tym momencie. Podziękuj i już. W ten sposób wchodzisz w zdrową postawę pokory, rezygnując ze szkodliwej, roszczeniowej postawy. To jest bardzo, bardzo potrzebne, bo jak ci się należy, to już przegrałeś. Po piąte, zastosuj takie nożyce mentalne. Odcinaj nimi wczoraj, ale nie tak głupio i na bezczelnie. Jeżeli coś nabroiłeś, to dzisiaj najpierw idziesz i to naprawiasz. Przepraszasz, wybaczasz, też sobie, jeżeli sobie coś zrobiłeś brzydkiego. I wtedy spokojnie wyłączasz wczoraj. No i ostatni, szósty punkt tych prostych i darmowych narzędzi codziennych to latarka. Wybierz, na co dzisiaj będziesz świecić. Na co dzisiaj padnie strumień twojego skupienia. To ty wybierasz, na czym się skupiasz, bo tam pójdzie twoja sprawcza energia. Pamiętaj, jesteś świadomością i ty tu rządzisz. Bądź dobrym gospodarzem dla swojego umysłu i ciała. Szanuj siebie, by inni też mogli to uczynić.
I jeszcze na jedno pragnę uczulić, bo wiem, że bardzo złą relację z wyglądem swojego ciała ma wielu z moich słuchaczy. Bywacie wobec siebie bardzo krytyczni, a nawet wręcz okrutni, okrutni i paskudni. Wielu z was okropnie się krytykuje. I brak samoakceptacji to tu praktyczny komplement, a na pewno bardzo delikatne określenie. Każde spojrzenie do lustra wywołuje w niektórych wstrętne, niedobre myśli i powoduje, że krytykujecie siebie, odrzucacie siebie i rozpoczynacie walkę ze sobą. A tak popularna teraz totalna biologia, o której na pewno słyszeliście, tłumaczy to zagadnienie wyjątkowo dobrze, ponieważ każde takie wrogie spojrzenie na swoje ciało, niechęć, obrzydzenie, żal, złość, każde takie twoje nawet niewypowiedziane głośno pretensje, żale i złość na siebie, to jest włączanie programu tycia bądź przesadnego chudnięcia. Twój mózg i twoja podświadomość nie rozróżniają tego, czy to jest atak z zewnątrz, czy twój własny. Jeżeli ktoś atakuje, to trzeba się bronić, bo taka jest rola twojej podświadomości. I ty albo bronisz się, otaczając się tkanką tłuszczową, lub usiłujesz niknąć, więc chudniesz, by być niewidzialnym. Wyobraź sobie, że każde twoje nieprzychylne spojrzenie na siebie i na siebie w lustrze włącza program tego, żeby się chronić. To jest samo napędzająca się machina, ale ty to inicjujesz. Niby tylko moment. Spojrzenie w przelocie do lustra lub na odbicie w witrynie sklepowej. I ciach, zła myśl o sobie. Niby nic, a ciało zapisuje, a podświadomość pamięta. Ja wiem, to nie jest łatwo tak z momentu na moment z własnego krytyka stać się własnym wielbicielem. Może jednak zacznij od tego, żeby się od siebie odpiórkować. Jeżeli dzisiaj jesteś w sytuacji, kiedy naprawdę siebie odrzucasz, nie akceptujesz, ciągle krytykujesz, to najprościej jest przejść do pracy z medytacjami, bo leżysz przy nich, bądź siedzisz wygodnie, relaksujesz się Zmieniasz stosunek do siebie, naprawiasz co trzeba, pozbywasz się niepotrzebnego i stajesz się bardziej czuły dla siebie i świata. Spróbuj, to góra pół godziny. Ci, co to zrobili, na ogół dziwią się, że wcześniej na to nie wpadli, że wcześniej nie pojawił im się nasz kanał. Ale wszystko ponoć dzieje się w odpowiednim momencie dla nas. Więc skoro tu jesteś, to może podejmiesz się tej nowej pracy nad sobą w myśl zasady, że medytując wchodzisz w ciszę ukrytą pod męczącymi cię myślami. Jeżeli już zdecydujesz się na tę drogę, to pamiętaj proszę, że tylko trening czyni mistrza. A medytacje lubią być powtarzane, bo nasza podświadomość, ciągle krytykowana teraz, będzie potrzebowała czasu, by tymi nowymi, dobrymi treściami przesiąknąć. Dlatego też między innymi wygodnym jest kupić sobie medytację i mieć, by słuchać zawsze wtedy, gdy znajdziemy czas na głęboki relaks. Najlepiej robić to wieczorem przed snem. Gdy puścisz sobie wtedy swoją kupioną medytację, nie ryzykujesz tym, że po niej włączy ci się jakieś przypadkowe treści. Często razem z reklamami, które również zapakują ci się w podświadomość. Możesz też wykupić usługę premium i słuchać bez reklam tych wszystkich medytacji tu darmowo przez nas publikowanych. A usługa premium to opłata jest dla YouTube'a, nie dla mnie. I to jest tylko w tej chwili 29,99 miesięcznie. Reasumując, bądź dla siebie dobra. Bądź dla siebie dobry. Małymi kroczkami buduj swój szczęśliwy świat. Możesz ten proces zainicjować prostymi, wcześniej wspomnianymi metodami i wesprzeć się medytacją. Pod dzisiejszą pogaduchą znajdziesz już wcześniej opublikowane medytacje do kupienia. Przypominamy o nich, bo chwilowo nie mamy jeszcze sklepiku i publikujemy te medytacje pod konkretnymi publikacjami. Za każdym razem towarzyszy im krótki opis, o czym są. Wszystkie służą Twojemu dobru. Zerknij, czy jest tam coś dla Ciebie. I niech nam się darzy.
Dziękujemy bardzo, że jesteś z nami. A jeżeli podobają się treści, które tutaj publikujemy, to bardzo proszę, zasubskrybuj ten kanał. To jest bardzo istotne, bo powoduje, że jesteśmy lepiej dostrzegani. Subskrypcja, komentarz pod filmem, kciuk w górę to jest to, co widz może dla nas, twórców YouTube'owych, tu zrobić, wyrażając w ten sposób swoją wdzięczność i podbijając oglądalność. Dziękuję serdecznie. Serdecznie dziękuję i zapraszam też do zapoznawania się z wszystkimi opisami i linkami, które pod naszymi publikacjami są do odnalezienia. Z góry też dziękuję za wszystkie wirtualne kawy, które nam stawiacie. Bardzo je sobie cenimy, bo to świadczy o docenieniu naszej pracy. Zaglądajcie też proszę do zakładki posty. Fajnie, że tu jesteście. Dziękuję.